Dzień dobry, nazywam się Natasza i zapraszam do obejrzenia mojej prezentacji pod tytułem Co grozi za naruszenie prywatności? Na początku dowiemy się, czym jest prywatność. Więc prywatność jest takim stanem wolności od ingerowania innych i pozwala na anonimowość. Takie prawa chroniące prywatność ludzi przed ingerencją rządów, firm i innych osób często są wpisane do kodeksów lub konstytucji. Do czego mamy prawo? Przedstawię tutaj kilka artykułów naszej konstytucji z 1997 roku. W artykule 47 jest napisane, że każdy ma prawo do prawnej ochrony życia prywatnego oraz rodzinnego, do czci i dobrego imienia, a także do decydowania o swoim życiu osobistym. Artykuł 49 zapewnia wolność i ochronę tajemnicy komunikowania się. Artykuł 51 mówi o tym, że nikt nie może być obowiązany inaczej niż na podstawie ustawy do ujawniania informacji dotyczących jego osoby. Władze publiczne nie mogą pozyskiwać, gromadzić i udostępniać innych informacji o obywatelach niż niezbędne w demokratycznym państwie prawnym. Każdy ma prawo dostępu do urzędowych dokumentów i zbiorów danych, które go dotyczą. Każdy ma prawo do żądania sprostowania oraz usunięcia informacji nieprawdziwych, niepełnych lub zebranych w sposób sprzeczny z ustawą. Zasady i tryby gromadzenia oraz udostępniania informacji określa ustawa. Przykładami naruszenia prywatności są m.in. przechowywanie prywatnych danych bez zgody, ujawnianie danych osobowych w miejscu publicznym, napastliwa krytyka, ujawnianie danych o chorobie osoby znanej. W takim razie, co grozi za naruszenie prywatności w Polsce?
Za przetwarzanie takich danych, których przetwarzać nie można, przewidziana jest kara w postaci grzywny, ograniczenia lub pozbawienia wolności do 2 lat. W przypadku, gdy naruszenie dotyczy danych ujawniających np. pochodzenie rasowe, stan zdrowia, przekonanie religijne, okres pozbawienia wolności może wtedy wynieść do 3 lat. Ile wynoszą kary finansowe? Do 20 milionów euro za np. przetwarzanie bez legalnej podstawy prawnej naruszenia praw osób, których dane dotyczą, jak np. prawo do usunięcia danych, przekazywania danych osobowych do państwa trzeciego. Do 10 milionów euro za naruszenie obowiązków administratora lub podmiotu przetwarzającego dotyczących np. wyrażenia zgody przez dziecko lub zasad powierzenia przetwarzania danych. Do 100 tysięcy złotych w przypadku jednostek sektora finansów publicznych, instytutów badawczych i Narodowego Banku Polskiego. Do 10 tysięcy złotych w przypadku państwowych i samorządowych instytucji kultury. Przykłady dotychczasowych kar. W Polsce pierwsza kara za naruszenie przepisów o ochronie danych osobowych została nałożona w marcu 2019 roku. Prezes Urzędu Ochrony Danych Osobowych uznał, że spółka z Małopolski naruszyła przepisy RODO poprzez niespełnianie obowiązku informacyjnego. Wysokość kary wyniosła ponad 943 tysiące złotych. Firma nie skontaktowała się bezpośrednio z osobami, zamieściła tylko informację na swojej stronie internetowej. Kolejna kara została nałożona na Dolnośląski Związek Piłki Nożnej, który na swojej stronie internetowej zamieścił dane sędziów z podaniem informacji i ich numerów PESEL i miejsca zamieszkania. Mimo prób usunięcia tych informacji przez związek w trakcie postępowania wyjaśniającego były one dalej dostępne dla użytkowników internetu. PUODO uznał to za naruszenie przepisów RODO i wymierzył sankcję w wysokości 55 tysięcy złotych. Stalking i phishing.
są również przykładami naruszenia prywatności. Stalking jest uporczywym nękaniem, ujmowane dotychczas w polskim prawie jako wykroczenie. Obecnie uważane jest za przestępstwo. Stalking charakteryzuje się uporczywym wydzwanianiem, szczególnie w nocy, wysyłaniem listów, SMS-ów oraz e-maili, wręczaniem lub wysyłaniem ofierze różnorakich niechcianych prezentów, od wulgarnych po te nieprzyzwoicie drogie, nieustającym składaniem propozycji spotkań o różnym charakterze i zaczepianiem w miejscach publicznych, śledzeniem i podglądaniem ofiary, robieniem jej zdjęć oraz przeszukiwaniem jej rzeczy osobistych, poniżaniem ofiary, manipulowaniem jej przyjaciółmi oraz bliskimi, szantaż emocjonalny, groźbami i obelgami pod adresem ofiary. Zgodnie z artykułem 190a Kodeksu Karnego stalker podlega karze do 3 lat pozbawienia wolności. Natomiast jeśli pokrzywdzona osoba na skutek prześladowań targnie się na swoje życie, kara może wynieść do 10 lat pozbawienia wolności. Phishing polega na wysyłaniu do przypadkowych osób korespondencji e-mailowej, w której odbiorcy pod wymyślonym pretekstem namawiani są do zalogowania się pod fałszywy adres. Ma to na celu zdobycie pożądanych informacji, np. PIN-u, kodu, hasła, danych osobowych itd., które mogą zostać następnie wykorzystane w celu osiągnięcia korzyści majątkowych. Karą za phishing jest pozbawienie wolności od 3 miesięcy do 5 lat. W przypadku mniejszej wagi sprawca podlega grzywnie. Dziękuję za uwagę.